Witam. Chcę dzisiaj wam coś pokazać przydatnego. Jak, jak się odpina tura, ładowacz czołowy właśnie w, w takim zestawie. Yy, pierwsza sprawa. Stopki rozkładamy. Tak jak tutaj. U mnie akurat wychodzi na połowie ząbków tych się rozkłada stopki. Musimy mieć ze sobą łyżkę albo jakiś krokodyl. Coś, żeby w miarę nas stabilnie na tym stało. Musi na tym stać. I teraz odblokowujemy te sworznie. Jeśli tak są zablokowane i się i w ten sposób się odblokowuje. I w zasadzie po drugiej stronie robimy to samo i w zasadzie to już jest wszystko. I teraz wsiadamy. Wsiadamy do auta i odpalamy. Damy mu czas, żeby się zalogował. I generalnie to wygląda dość prosto. Oczywiście hamulec ręczny spuszczamy. Albo na niewielkim tylko podciągamy, żeby nie trzymał. Zamknę kabinę, to trochę będzie ciszej. I teraz tak. Tam kierownica wiadomo na wprost. Tak na chłopski rozum. Joystick od tura. Druga sekcja prawo, lewo, lewo, prawo. No i góra, dół, pierwsza sekcja. No i co? Najpierw stawiamy lemierz na dół. I teraz co robimy? Robimy najpierw naciągamy. Najpierw naciągamy pierwszą sekcję. Najpierw naciągamy pierwszą sekcję. Zobaczcie, jak one naciągnęły się. O, możecie teraz zobaczyć, jak to wyszło. Widzicie? Jak to nachodzi? Teraz skoczyło z powrotem, nie? Tego nie chcemy. Zaraz pójdę, wyjmę. Się trochę zamotałem. Sekundę. Musimy naciągnąć pierwszą sekcję, żeby odblokować ten element. Ten element musimy odblokować. A? Sorki, no jedną ręką kręcę, więc nie mam tego ruszyć. Odblokowałem już to, nie? I teraz tak, najważniejsze, chowamy pierwszą sekcję na maksa. Pierwszą sekcję chowamy na maksa. Do siebie. Pierwszą sekcję chowamy na maksa, żeby siłowniki były schowane. Chowamy, to będzie tak, do siebie, do siebie, do siebie, to będzie o tak. Czyli opuszczamy na maksa. Tak. I słuchajcie, teraz już jest prosta sprawa. Tak naprawdę. Teraz druga sekcja. Lemierz opuszczamy. Ładowacz jest odpięty. Zostaje tylko z konsoli rozpiąć szybko złącza. I gotowe. Dzięki, jak może komuś się przyda. Do usłyszenia, cześć.